Dobra, słuchajcie, nigdy nie nagrywałem <laughs> z mikrofonem, słuchawkami. Zupełnie nie wiem, jak to będzie wyglądać i czy dźwięk taki do czegokolwiek się nada. Dobra, słuchajcie, ten odcinek będzie zupełnie inny niż wszystkie poprzednie, do których zdążyłem was już przyzwyczaić. Chciałbym dzisiaj wam opowiedzieć o najważniejszej książce mojego życia. O takiej, która zmieniła niesamowicie moje życie na lepsze i może jeżeli o niej opowiem i ktoś trafi na ten odcinek, to może ona zmieni życie też tej osoby. Zacznijmy od początku. Było to 9 lat temu i był to okres, kiedy pochłaniałem książki jedna za drugą, dwie, czasem trzy tygodniowo. Każdy wolny czas spędzałem na czytaniu książek, na jeżdżąc w tramwajach do pracy i wracając z niej również czytałem książki. No i po przeczytaniu już całej biblioteczki w pokoju, w mieszkaniu, w którym wynajmowałem pokój, no to zacząłem chodzić do biblioteki, przeczytałem wszystkie książki Roberta Ludluma i kilku innych moich ulubionych autorów. No i w końcu mi się te książki skończyły. To znaczy były jakieś chyba święta, nie wiem, nie pamiętam, czy Boże Narodzenie, czy chyba Boże Narodzenie, ponieważ wydaje mi się, że mógł być wtedy śnieg na ulicach. Ale wracając ze świąt od mamy, wracałem ze szwagierką. Tak to się chyba nazywa, nie jestem pewien. I ona pracowała w dziale HR jako, nie wiem, jako HR-owiec. No, w dziale HR jako HR-owiec chyba pracuje, tak? I powiedziała mi, że mieli jakąś akcję w pracy, że ludzie, pracownicy, że ona miała za zadanie zachęcić tych pracowników do Do rzucenia palenia. No i jakoś tam jednym z tych motywatorów była książka. Książka, którą mam teraz w ręce. Książka, która zmieniła moje życie na zawsze. Nazywa się ona Możesz rzucić palenie, zrób to teraz. Prosta metoda. Po angielsku Easy Way, Allen Carr. Dobra, i no, jak sam tytuł wskazuje, no to już chyba wiecie, o czym jest ta książka, nie? Jest to poradnik, jak rzucić palenie. Ale jest to wręcz niesamowity poradnik. No ale dobra, może cofnijmy się jeszcze trochę wcześniej, ponieważ ja paliłem od 18 roku życia i paliłem do chwili, aż przeczytałem tę książkę. I było to 9 lat. Do 27 roku życia paliłem i całe życie powtarzałem, że ja mogę zrobić wszystko. Mogę nie pić alkoholu, mogę schudnąć, mogę naprawdę wszystko. Ale jednej rzeczy w życiu nie zrobię. Otóż nigdy nie rzucę palenia. No i wtedy ludzie tak zdziwieni, zawsze moi przyjaciele się pytali, no ale dlaczego nie rzucisz tego palenia? Przecież to syf, smród i w ogóle. Ja mówię, nie, słuchaj, ja palenie kocham, ja palenie uwielbiam. Dla mnie palenie to jest jedyna przyjemność, jaką mam w tym życiu. I dlatego ja palenia nigdy, ale to przenigdy, nawet nie będę chciał rzucić. No więc skoro tak mówiłem, to dlaczego ja w ogóle tę książkę wziąłem? Wziąłem tę książkę tylko dlatego, że ta moja szwagierka powiedziała, że jej, no ona zbywa czy zalega, czy tam chce mi ją podarować, a ja akurat nic nie miałem do czytania. Kompletnie nic. Zaczekajcie, bo chyba nagrywanie mi się w aparacie wyłączyło. Także zrobimy drugi klaps i wracamy dalej do historii. Wracałem, były święta, biblioteka nieczynna, pewnie dzień lub dwa będę musiał zaczekać, żeby coś nowego wypożyczyć. No więc ta książka tak od niechcenia ją wziąłem, myślę, a dobra, przeczytam, co tam jest napisane. I słuchajcie, jak ja tą książkę wziąłem, jak ja ją zacząłem czytać, No, po prostu nie mogłem się od niej oderwać. Tam co rozdział czy co dwa było napisane, a w ogóle chodzi o to, żeby w trakcie palenia tej książki, czytania tej książki palić. Ale jakoś ona mnie tak wciągnęła, że kiedy tam nawet co rozdział czy co dwa autor zachęca ciebie, idź, zapal papieroska, teraz odpocznij, przemyśl. No to ja jakoś nie miałem ochoty na palenie, tylko dalej brnąłem i brnąłem w tę książkę, nie? Czytałem ją dalej. No właśnie. I tak na kilka stron przed końcem jest takie magiczne zdanie. A teraz idź i zapal ostatniego papierosa w swoim życiu. I wiecie co? Do tej pory, jak sobie przypomnę tego ostatniego papierosa w życiu, to już mnie serce ściska i drgawki przechodzą moje ciało. Na to wspomnienie mam aż gęsią skórkę. Otóż wziąłem, pamiętam tego ostatniego papierosa. Musicie wiedzieć, że wtedy paliłem ponad paczkę dziennie i były to papierosy setki. Takie bardzo długie, 100 mm, nie? To dłuższe niż normalne. I wynajmowałem wtedy pokój na 10. piętrze w wieżowcu na Bielanach i paliłem przez okno. I jak paliłem 9 lat codziennie paczkę dziennie, to wtedy po przeczytaniu tego jednego zdania, teraz idź i zapal ostatniego papierosa w swoim życiu. Otworzyłem okno, odpaliłem papierosa, zaciągnąłem się i zacząłem się tak krztusić, tak dławić dymem, że dostałem jakichś torsji, odruchów wymiotnych, chciałem się wymiotować. Zacząłem się dusić, krztusić tym dymem. Łzy popłynęły mi do oczu, nie mogłem złapać powietrza. I wtedy już wiedziałem. Wtedy wiedziałem, że jest to ostatni papieros, jakiego palę w swoim życiu. To było niesamowite uczucie. Ale chciałem spalić tego papierosa do końca, żeby to uczucie zapamiętać już do końca swojego życia. I wiecie co? Dałem radę tylko do połowy. Kiedy spaliłem tego papierosa do połowy, nie byłem w stanie już dalej palić. Byłem już na granicy wytrzymałości. Łzy leciały mi po policzkach, więc wziąłem tego papierosa w połowie spalonego i cisnąłem go przez okno, z całej siły przed siebie. I wtedy już wiedziałem, że to jest ostatni papieros, jaki palę w swoim życiu.
Mówię wam, niesamowite przeżycie. Nie wiem, czy następnego dnia, czy po 2 dniach przyszedłem do pracy. Pracy, w której wszyscy palili. No i oznajmiam im wesołym tonem: słuchajcie, rzuciłem palenie. Wszyscy się na mnie dziwnie patrzą. Mówią, Mariusz, no ale pewnie i ty, i my wiele razy rzucaliśmy palenie i tego się nie da tak rzucić na pstryk, nie? Powiedzieć, okej, ja już nie palę. No właśnie najśmieszniejsze jest to, że się da. Przez 9 lat chodziłem, paliłem codziennie paczkę papierosów i mówiłem, że nigdy ich nie rzucę. Nawet nie chciałem rzucać. Przeczytanie tej książki spowodowało to, że nie byłem w stanie spalić papierosa. I wtedy już wiedziałem, że jest to ostatni papieros w moim życiu, że był to ostatni papieros w moim życiu. Taka dziwna zapadka w głowie się przestawiła i powiedziała, kurczę, nigdy więcej. A najśmieszniejsze jest to, że nie miałem żadnych skutków ubocznych. Nic. Kompletnie nic. Zero chęci. Jedyny skutek uboczny, jaki miałem i mam do tej pory, to kiedy czuję dym papierosowy, to mam odruchy wymiotne. Chce mi się wymiotować. Dlatego na przykład nigdy nie mógłbym być z kobietą, która pali papierosy, ponieważ od tamtej pory jestem tak wyczulony na smród papierosowy, że nie jestem w stanie przebywać w otoczeniu palaczy i wdychać tego smrodu. To jedyne, co mi zostało po paleniu i po przeczytaniu tej książki. I powiem wam szczerze, że osobiście w tej chwili uważam, że palenie papierosów to była najgłupsza rzecz w moim życiu, jaką robiłem. I nie mogę sobie wyobrazić nawet siebie z tamtych lat palącego papierosy. Po prostu wyparłem to z głowy. A jak widzę jakiegoś palacza, to jest mi smutno i jest mi go żal, że musi się tak truć i męczyć. Dlatego jeżeli palisz papierosy, kup sobie tę książkę, ona kosztuje. Ja ją kupiłem chyba w Empiku w ogóle.
Jak przeczytałem tę książkę, to poszedłem do Empika i kupiłem chyba 4 egzemplarze, rozdając je moim bliskim znajomym, którzy palili, ponieważ sądziłem, że mogę im pomóc. Bo z tego co wiem, to żadna z tych osób nie przeczytała tej książki, ale to już nie mój problem, ja się starałem. Dlatego jeżeli palisz, a nawet nie masz zamiaru rzucać, myślisz, że chciałbyś rzucić, kup sobie tę książkę, ona kosztuje bodajże 40 zł, pewnie na Allegro, może nawet pod tym filmem wrzucę link do niej. Kup i przeczytaj, spróbuj. Jeżeli ci nie pomoże, co stracisz? Kilka godzin na czytanie i 40 zł? A jeżeli zadziała ona na ciebie tak jak na mnie zadziałała, to uwierz mi, warto. A też, żeby nie było to, że ta moja historia jest jakąś taką odosobnioną, to znam osobiście przynajmniej dwie osoby, które po przeczytaniu tej książki od razu rzuciły palenie tak samo jak ja, a na świecie są naprawdę dziesiątki milionów ludzi, którym ta książka rzeczywiście pomogła. Dlatego jeżeli palisz, zachęcam cię do jej przeczytania. Jeżeli znasz też kogoś, kto pali, a zależy ci na nim, nie wiem, twój partner, twój ojciec, może twoje dziecko, też kup im tą książkę. Po prostu bez okazji kup, podaruj. Może pomożesz tej osobie uwolnić się z tego paskudnego nałogu, jakim jest palenie papierosów. Ode mnie to tyle. Dzięki, cześć.